Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak z takiego lustra samochodowego można zrobić coś fajnego. Tak będzie wyglądać jego nowy dom. I pierwsza rzecz, jaką będę chciał tutaj zrobić, to wyżłobić ten otwór, póki frezarka ma jeszcze po czym jeździć. No i takim sposobem nasze lusterko wygląda, jakby stąd było. W tym miejscu zszedłem trochę z linii, ale to nic nie szkodzi. I tak będę musiał jeszcze obrobić ten otwór na wypadek, gdyby pracujące drzewo chciało naszego pacjenta zmiażdżyć. Ale to na potem, na razie zajmę się samą ramką. Hmm.
Jestem zajęty cięciem, napomknę, że do tego projektu używam olchy. Z racji takiej, że jest to drewno bardzo przyjemne w obróbce i przy okazji świetnie komponuje się z pokostem lnianym. Tak prezentuje się surowa rama. Miło leży w dłoni. Zdaje się być całkiem solidna. Trochę za wąsko wyciąłem lewą ścianę. Mam nadzieję, że to nie będzie się bardzo rzucać w oczy. Ale zobaczymy w dalszej obróbce, co z tego będzie. Mamy już wstępnie obrobione krawędzie. No, niestety mój frez od krawędziowania najlepsze lata ma już za sobą. Tu coś przypali, tu zostawi. Wyda z siebie czasem jakieś dźwięki diabła, no ale to nie jest nic, z czym nie poradzi sobie szlifierka. Ile nie przepadam za samym aktem szlifowania, tak oglądanie, jak niezręczny kloc drewna zmienia się w nieco mniej niezręczny kloc drewna na moich oczach, jest zupełnie wystarczającą rekompensatą. Z technicznego punktu widzenia mam już gotową ramkę, no ale nie oszukujmy się, jest dosyć nudna, nie wyróżnia się absolutnie niczym. Jest co najwyżej poprawna. Na szczęście stary, poczciwy Dremel pomoże odmienić ten stan rzeczy.
Teraz zostało już tylko złączyć wszystko w jedną całość. Do klejenia szkła z drewnem używam uniwersalnego Bosmana. Trzyma jak zły. Wydaje mi się, że wszystkie atomy w uniwersum są klejone na Bosmanie. Przy okazji wydziela bardzo przyjemny miętowy zapach, więc zadowoli również hobbystycznych wąchaczy.
I w taki właśnie sposób z wczorajszej poczwary wyrósł dzisiaj taki motylek. Ogólnie polecam rozejrzeć się po domach, po garażach, poszukać takich gratów i spróbować tchnąć w nie nowe życie, bo jakby, jakby nie patrzeć, możliwości są nieograniczone, tutaj ogranicza nas tylko nasza wyobraźnia. Efekty mogą być całkiem zaskakujące, a i proces sam w sobie może być naprawdę przyjemny. I co, no chyba tyle z mojej strony. Życzę miłego dnia i do zobaczenia kiedyś.